Ajajaj. Jak mnie zaraz coś normalnie jeszcze raz wywali, to kończę streamować normalnie już, nie wiem, do końca roku, nie? Nie wiem. Nie chce mi się już, mi się naprawdę tak nie chce, jest 20. Chcę sobie na spokojnie wieczorkiem, kurde, postreamować fajnie. Nie wiem, co się dzieje z moim internetem. Dobra, nie. Nie wytrzymam przecież. Weź mi to. Kliknij mi to. I mnie nie wkurzaj. Boże. Czy naprawdę takie ciężkie? Mam nadzieję, że nie. Jest. Gdzie jest to gówno? Tu jest. Boże. Boże, Boże, Boże. Jak mnie jeszcze raz wywali, to dosłownie kończę ze streamowaniem, nie? Naprawdę, nie chce mi się już po prostu. Nie wiem. Tak mi się już nie chce. No klikaj, odśwież. Dobra, nie, naprawdę. I co ty chcesz? Co ty chcesz? Nie, naprawdę, naprawdę po prostu zaraz nie wytrzymam. Z 5M jakimś śmiesznym dosłownie. Nie wiem, kto to wymyślił, tego 5M-a, no naprawdę. <sighs> Już naprawdę nie da dosłownie streamować fajnie wieczorkiem sobie postreamować po szkole, żeby wszystkim było fajnie, żeby, kurde, nie wiem, pokazać nowy serwer jakiś, żeby sobie fajnie pograć. Nie, no bo po co przecież? Po co to komu? Na co to komu? Przecież każdy się musi tutaj denerwować. No. Oczywiście, że mi jeszcze wszystkie aplikacje to nie na pulpit tak osoby wchodzą. No. To jest zupełnie normalne przecież. To jest zupełnie normalne.
To jest przecież też również zupełnie normalne, że ja zaraz sobie wstanę i walnę klawiaturę o monitor. No przecież to jest normalne. To jest mega normalne. No wypadł mi z tą muzyką, Boże święty, nie pytał cię nikt o tą muzykę. Super. Super. Fajnie, że mi znowu waliło z serwera. To mega po prostu propsuję, mega, mega mi się to po prostu podoba. No i oczywiście, że muszę znowu sobie zrestartować tego.